Witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenedów, Sarmatów, Polachów, Polaków. Drodzy Państwo, witamy wszystkich Wenedów, czyli mieszkańców Pomorza. Witamy wszystkich ludzi dobrej woli, sympatyków Królestwa Polskiego w części drugiej. W części pierwszej, gdzie będzie link, drodzy Państwo, mówiliśmy o ślubach łęczyckich i jasnogórskich. Mamy dzisiaj dwudziestego szóstego sierpnia roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a, a w tym odcinku zajmiemy się, drodzy Państwo, już pod tym natchnieniem Bożym, miejmy nadzieję, drodzy Państwo, rozpatrywaniem problemu ustrojowego, czyli konstrukcji Królestwa Polskiego, Najjaśniejszej Rzeczpospolitej Królestwa Polskiego, czy Korony Królestwa Polskiego, czyli konstrukcji ustrojowej, która składała się w skrócie z Króla, Senatu i z Izby Poselskiej, czyli później zwanego Sejmem, drodzy Państwo. I ten motor to jest silnik ustrojowy Królestwa Polskiego, Najjaśniejszej Rzeczpospolitej, który dzisiaj próbuje Bolszewia wykorzystywać, ale oczywiście on jest tak już zdegradowany i zniszczony, że, drodzy Państwo, to już nie mówimy o silniku, tylko mówimy już o jakimś po prostu zepsutym mechanizmie. I drodzy Państwo, Senat na przestrzeni Królestwa Polskiego wysublimował się, można tak powiedzieć, w formule przyjścia tu chrześcijaństwa, które narzuciło łacinę, a narzucając łacinę, narzuciło też kontakt z Rzymem, a w Rzymie mówiło się po łacinie. W związku z tym szybciutko też nawiązanie było do, do Królestwa Rzymskiego, Cesarstwa Rzymskiego, tego, co się działo, prawda, to historii upadku Cesarstwa Rzymskiego, drodzy Państwo, ale też do dorobku tych okresów przeszłych, drodzy Państwo. I Wawrzyniec Goślicki napisał takie dzieło Optimo Senatore Libri Due, a Jan Zamoyski napisał De Senatus Romano Libri Due. Tak, to jest mniej więcej schyłek szesnastego wieku. Byliśmy, można powiedzieć, w awangardzie ustrojowej, tak w sensie teoretycznym, jak i praktycznym, bo pamiętamy od czasów zjazdów chęcińskich Łokietka, to jest czternasty wiek, początek czternastego wieku, szybko za Kazimierza Jagiellończyka, a może już nawet za syna Łokietka, czyli Kazimierza Wielkiego, ale na pewno już za Jagiełły, a później za Kazimierza Jagiellończyka, wy, wykształca się, sublimuje się ustrój sejmików ziemskich. Pamiętamy przywilej cerekwicko-nieszawski tysiąc czterysta pięćdziesiąt cztery, nic nie będzie stanowione bez zgody sejmików ziemskich podczas wojny trzynastoletniej. Drodzy Państwo, no i później Nihil Novi tysiąc pięćset pięć, nic nie będzie stanowione bez zgody sejmików ziemskich i, sejmików ziemskich i panów rady. Panów rady nazywało się wtedy już senatorów, bo to słowo senator, senatus, no przyszło właśnie z łaciny, jakby nawiązując do Senatu Rzymskiego. Senat, senatus wydawało się słowem, synonimem na doradców króla, na Radą Królewską, na Radą Królew-, na, na Radę Królewską bardzo właściwe, tak. Generalnie szlachta uważała, że są to panowie rady, panowie rady, tak ich nazywali, ale jakoś to brzmiało, panowie rady, co było oczywiste, nie brzmiało to jakoś przy, do, dopisano ten, ten, to określenie senatus, senator, drodzy Państwo, dla tych panów rady. Oczywiście senat był rozpatrywany jako starsi bracia, ale znowu, żeby tu nie nawiązywać do Biblii, braci mniejszych, czyli bracia mniejsi to są posłowie, to są ci, którzy przyjeżdżają z ziem, z sejmików ziemskich na, do Izby Poselskiej i to są bracia mniejsi, bo pamiętamy, szlachta odnosiła się, była tu i tu, prawda, odnosiła się do, do siebie panie bracie, więc szlachta się podzieliła jakby, że w ramach uzyskiwanych urzędów i dostojeństwa i majestatu, drodzy Państwo, stawała się w jakimś sensie senatorami, bo senatorami byli urzędnicy, prawda, i duchowni, czyli biskupi i no, kasztelanowie, tak skrótowo to mówimy, kasztelanowie, od kasztelana krakowskiego począwszy, prawda. Drodzy Państwo, byli, byli senatorowie krzesłowi i byli drążkowi, drodzy Państwo. Nie będziemy w te szczegóły wchodzić, bo każdy zwyczaj się zmienia, drodzy Państwo, zniekształca ku dobremu, ku, złu, ku złemu. W każdym razie my chcielibyśmy powiedzieć, drodzy Państwo, o Senacie, że Senat był takim wynalazkiem ustrojowym z czasów, no mówię, od czasu Łokietka, czyli jego otoczenie, które z czasem zostało nazwane Radą Królewską, później panami Rady, a później senatorami, było jakby powiedzieć tymi, którzy byli w sterówce tego statku, prawda, który, który, na którym płynęli Polacy, prawda, czy różne narody, można tak powiedzieć, czy plemiona słowiańskie. To była ta sterówka kapitańska, tak? Czyli zawiadywał ten król, ale tak naprawdę kolegialnie podejmowano pewne decyzje i Senat się wysublimował, drodzy Państwo, z czasem właśnie w taką formułę, drodzy Państwo, kolegialnego zarządzania z królem. Dzisiaj, gdyby to przełożyć na czasy dzisiejsze, to mamy, drodzy Państwo, kancelarię prezydenta, prawda, i jego najbliższe otoczenie, gdzie on sobie ich dobiera, ale to nie jest autoryzowane. To są, to jest taka kamaryla, tak? To samo jest wśród tych kacyków partyjnych, gdzie oni mają swoje kamaryle. Czyli to są takie niedemokratyczne struktury, drodzy Państwo, a Senat obecny, czyli roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, to jest scheda po ruchu Solidarności, która, no pamiętamy lata osiemdziesiąte, no niektórzy, mamy sześćdziesiąt trzy lata, niektórzy nie pamiętają, ale my przypomnimy młodzieży, czy młodszym od nas, że w czterdziestym szóstym roku poprzez sfałszowane wybory zniesiono Senat. Gdy odradzaliśmy się w dziewiętnastym roku, osiemnasty dziewiętnasty, Piłsudski no, zmuszony był powołać do życia Senat. E, drodzy Państwo, on był Częściowo obieralny, częściowo był, ale bardzo specyficznie, gdzie prawa wyborcze miały osoby bierne czterdziestoletnie. Tam oczywiście część mianował prezydent, trzydziestu bodajże dwóch z dziewięćdziesięciu sześciu już w, w ramach tej konstytucji kwietniowej. Drodzy Państwo, ale po wojnie po prostu tą głowę, można powiedzieć, zarządzania, tą głowę zlikwidowano poprzez sfałszowane referendum. I to dziedzictwo sfałszowanego referendum ciągnęło się do, można powiedzieć, buntu obywatelskiego Konfederacji Solidarności, bo tak byśmy nazwali, sprzeciwu obywatelskiego, która wymusiła dwadzieścia jeden postulatów związkowych i jeden polityczny. Ten jeden polityczny to był wasz Sejm, nasz Senat. Czyli bardzo chrześcijański ruch, jakby nie było, Solidarności, nawiązywał do powiedzenia Jezusa Chrystusa, że nie miesza się młodego wina ze starym. Czyli już wtedy mądrzy ludzie w Solidarności, znaczy nie mówimy tu o wielu zdrajcach, ale mówimy tu ogólnie, to był ruch ośmiu-dziewięciomilionowy, więc o tych ludziach tu mówimy. Nie o tych, którzy przejęli wrogo tą Solidarność, o tych nie mówimy. Drodzy Państwo, ten ruch intuicyjnie wyczuł, drodzy Państwo, że trzeba tą bolszewię zostawić, to według Jezusa nie ścinajcie, prawda, nie, od, nie wycinajcie konkolu od pszenicy, pozwólcie jej rosnąć, ale jednocześnie nie mieszajcie starego z nowym. Czyli wymyślono intuicyjnie prawdopodobnie, drodzy Państwo, naciśnięto na tych nawet zdrajców, którzy no, powiedzieli, a cóż nam, przecież my to, my to wprowadzimy, a wiadomo, że przejmiemy, tak? E, drodzy Państwo, te kacyki na końcu solidarnościowe. Nie będziemy wymieniać nazwisk, bo przecież nie o to chodzi. E, drodzy Państwo, niech historycy się tym zajmują. Nie odbierajmy im chleba. W każdym razie nawet zdrajcy w Solidarności, którzy przyjęli, przejęli stery, drodzy Państwo, zgodzili się, że no dobra, to niech będzie Sejm nasz, czyli ta, ta my to nazywamy szambo, drodzy Państwo, stajnia Augiasza, może tak będzie delikatniej, to stajnia Augiasza, ale szambo, gdzie te oligarchie partyjne funkcjonują, to, to, to niech będzie, ale nam dajcie Senat, drodzy Państwo. I ta bolszewia się wtedy godzi, pamiętamy pierwsze wybory, takie kontraktowe, prawda, ale się szybko orientuje, że to jest coś niebezpiecznego. Potem dosyć szybko w Komisji Konstytucyjnej chcą usunąć Senat, są głosowania, Senat się nie da usunąć, bo oni kojarzyli ten Senat jako taką niechcianą ciążę, drodzy Państwo, w ramach Okrągłego Stołu. Znaczy w, w ramach Okrągłego Stołu bolszewia zaszła w ciążę poprzez akceptację Senatu. Chciała tą, ten Senat abortować. Tak jak abortowali, tak jak zlikwidowali Stocznię Gdańską, to chcieli abortować, oczywiście w cudzysłowie abortować, abortare to jest przerwać, tak, zakończyć, wyrwać coś. Czyli chcieli abortować, drodzy Państwo, wbrew pozorom to jest dobre słowo, abortować chcieli, drodzy Państwo, Senat. No nie udało się i Kwaśniewski, Weltstolzman w tej konstytucji z dziewięćdziesiątego siódmego roku, no zrobił wszystko, żeby ten Senat był kwiatkiem do bolszewickiego kożucha.
No i tam rzeczywiście od tego czasu jest wypieranie ludzi Solidarności. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, gdzie są te wybory czy pseudowybory parlamentarne. No i ma być kontynuacja tego wykastrowanego spraw politycznych Senatu, bo cała władza sobie Bolszewia skumulowała w Sejmie, tak? Skąd się wywodzi rząd, prawda, skąd się wywodzą różne właśnie spółki Skarbu Państwa i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Senat to jest, drodzy Państwo, w dalszym ciągu niechciana ciąża, która nie wiadomo jak się zakończy, drodzy Państwo, dla Bolszewii. Dlatego my jako i Fundacja w dwa tysiące szóstym roku, gdy założyliśmy Fundację imienia Króla Stanisława Leszczyńskiego Quomodo, ale też jako Król Elekt, położyliśmy ogromny nacisk do tego, żeby, no, żeby ta aborcja się nie udała, tak? Czyli mówiąc o ruchach antyaborcyjnych, mamy tu na myśli też, drodzy Państwo, żeby nie usuwać tego z życia społecznego, co jest bardzo wartościowe, cenne i historycznie no, może być bardzo, bardzo użyteczne, bardzo ważne. Także dla króla Senat to był prawa ręka, to było jego otoczenie, bo wywodziło się to z Rady Królewskiej i, drodzy Państwo, no król by sobie nie wyobrażał e, życia bez Senatu, bo to Senat reprezentował, jakby można powiedzieć, interesy królestwa i króla e, w konfrontacji z tymi, no, można powiedzieć, posłami, których dzisiaj spokojnie moglibyśmy nazwać Izbą Warchołów i pewnie byśmy się nie pomylili. W tym momencie, drodzy Państwo, ponieważ Bolszewia zaczyna dostrzegać to, co robimy, drodzy Państwo, w najnowszym wydaniu, w najnowszym wydaniu, to taka dygresja będzie, ale ona jest znacząca, żebyście się na plewy nie dali nabierać. W ostatnim wydaniu Rzeczpospolitej, jeszcze za starego układu właścicielskiego, bo Hrabota i ten drugi ten właściciel Hajdarowicz stracili już większość, znaczy Hajdarowicz stracił większość na rzecz spółki holenderskiej. W każdym razie, drodzy Państwo, no, nie jest to kontrolowane przez system władzy. Historia Rzeczpospolita, która Rzeczpospolita używa orła Leszczyńskiego z, z głosu wolnego, wolność ubezpieczającego. Drodzy Państwo, no ale tu jest taki tekst napisany, drodzy Państwo, nie jest przypadkowy, bo jest taki tekst napisany, drodzy Państwo, przez Kamila Janickiego, Złota wolność, wielki mit demokracji szlacheckiej, tak? Czyli jest taki człowiek się podjął, Kamil Janicki, drodzy Państwo, żeby próbować, próbować i tu oczywiście pamiętamy, tak, pierwszy rozbiór Polski, e, drodzy Państwo, Rejtan ze Szkaplerzem, prawda, Poniński, tam inne figury, polecamy ten obraz przestudiować, bo jest ciekawy. E, ale panie Janicki, to się nie skończyła demokracja szlachecka tym, to się skończyła demokracja oligarchiczna. Jakby pan troszkę użył rozumu w tym tekście, to by pan do tego doszedł, ale pan miał tezę, którą chciał pan uzasadnić, bo jest pan chyba autorem albo współautorem książki o warcholstwie szlacheckim, które oczywiście też było, drodzy Państwo. I ten człowiek próbuje nam obrzucić, o, obrzydzić, przepraszam, obrzydzić nam próbuje, drodzy Państwo, demokrację z czasów królewskich, czyli chce obrzydzić demokrację e, królewską, drodzy Państwo, e, no pisząc o warcholstwie tych czasów, drodzy Państwo.
Drodzy Państwo, demokracja szlachecka, królewska kończy się tak naprawdę w siedemnastym wieku. osiemnasty wiek to są początki panowania, to jest wrogie przejęcie Rzeczypospolitej, czyli czasy saskie, które przez sześćdziesiąt sześć lat nie zrobiły żadnego sejmu. Wyobrażacie sobie Państwo sześćdziesiąt sześć lat bez sejmu? A tak było. Poniatowski robił co mógł, ale myśmy już zapomnieli o tych instynktach. W międzyczasie, bez tych sejmów, wykształciła się oligarchia magnacka, która jest, wypisz, wymaluj, taka sama jak dzisiejsza oligarchia partyjna. Czyli jak mówimy dzisiaj o, o na przykład frakcji Potockich, proniemieckiej, to można powiedzieć frakcja Tuskowa niczym się nie różni kompletnie. Drodzy Państwo, tak samo można powiedzieć frakcja Czartoryskich prorosyjska. Skądś to znamy, drodzy Państwo, dzisiejsze te ruchy takie prorosyjskie, prawda, cała lewica i tak dalej. Drodzy Państwo, Branicy to profrancuscy, no to jeszcze można by to przyjąć, że rzeczywiście w przyszłości powinniśmy mieć związki z Francją większe, bo związek z Francją gwarantuje szachowanie Niemców, którzy próbują nas otoczyć od strony Ukrainy i Rosji. No to myśmy od razu powinni zawistować bardzo dobrymi relacjami, no ale z kim tam mamy trzymać? Z neojakobinami? Z Macronami? No tu mamy problem. Drodzy Państwo, ale nie dajcie sobie obrzydzić demokracji, która była w rozkwicie, gdzie my tworzyliśmy demokrację, to nie było na kuli ziemskiej, drodzy Państwo, Stanów Zjednoczonych. Mniej więcej ten okres, który tu się wiąże, tysiąc siedemset siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt trzy, czyli czasy pierwszego rozbioru, wtedy powoli yy, wyłaniają się Stany Zjednoczone, które poprzez tam wojnę, prawda, w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku przez Francję, przez króla Ludwika szesnastego zostają jakby wzięte pod patronat. tysiąc siedemset osiemdziesiąty szósty rok, drodzy Państwo, podpisany traktat w Wersalu o powołaniu do życia takiej, takiego państwa jak, nazwijmy to, Stany Zjednoczone Ameryki, a tak naprawdę Nowa Francja. No i trzy lata później rewolucja francuska i ci sami, którzy walczyli o wolność, e, drodzy Państwo, Ameryki, czyli Kościuszko, Lafayette i inni, wracają do Francji, mordują Ludwika szesnastego, wnuczka Marii Leszczyńskiej, drodzy Państwo. I tu, i tu mamy brata i siostrę, prawda, jakobińsko-masońską, drodzy Państwo, państwo e, niestety bez króla, tak? Tam jest prezydent, tu też jest prezydent. Mamy początki tego tworu masońskiego, który do dzisiaj próbuje no, wyrugować monarchię chrześcijańskie z całego świata, prawda? Pierwsza wojna światowa, druga wojna światowa, jesteśmy w monarchii tutaj, znaczy w Europie Centralnej całkowicie zdemonarchizowani. Całkowicie zdemonarchizowani. Popatrzmy na zachód, mamy monarchie te protestanckie, prawda? Szwecja, Norwegia, Dania, Anglia, drodzy Państwo, Holandia, Belgia, prawda, Liechtenstein et consortes, jeszcze Hiszpania, no taki jeszcze ostatek, Filip, król, potomek Marii Leszczyńskiej, tam będzie próbował, ale drodzy Państwo, jeżeli nie, nie zauważy Polski, nie zauważy, nie zauważy Europy Środkowej odradzających się tutaj ruchów królewskich, no to może mieć problem, drodzy Państwo. Natomiast, no kończąc jakby, znaczy, czy kontynuując ten wątek, drodzy Państwo, senatorski, no w ramach tego właśnie e, W ramach naszego, naszej demokracji myśmy stworzyli Senat, na którym wzorowały się Stany Zjednoczone, bo to one studiowały dobrze Wawrzyńca Goślickiego, nie, nie wypierają się, że wzorowali swój Senat, czyli swoją, swoją konstrukcję w ogóle ustrojową na Rzeczpospolitej, tylko oni ją zmodernizowali w stylu masońskim, tak? Ale sama koncepcja Senatu, koncepcja nawiązania do starożytnego Rzymu, Kapitol, drodzy Państwo, to jest koncepcja polska, tak? Yy, można powiedzieć, bo to myśmy nawiązali do starożytnego Rzymu. No, nikt tak właściwie nie nawiązywał. No, drodzy Państwo, no może częściowo Mussolini, może częściowo Hitler, drodzy Państwo, ale generalnie, ale generalnie, no my Polacy wiemy, jak powszechna była tu łacina, to był taki język właśnie dyplomatyczny, to co dzisiaj jest językiem, język angielski, to wtedy była łacina, prawda, drodzy Państwo, <clears throat> no i myśmy perfekcyjnie opanowali łacinę i właściwie można powiedzieć do szesnastego wieku to naszym takim pierwszym językiem urzędowym, znaczy pierwszym językiem to właściwie urzędniczym to była łacina, później był polski, no przyszedł protestantyzm i na szczęście ten język polski też się no, okazał użyteczny, tak? I miejmy nadzieję, że w przyszłości kiedyś będą mówić po polsku dyplomaci tak w Moskwie, jak i w Chinach, tak? Bo było, były takie czasy, że i y, Moskowici używali język polski w języku dyplomatycznym i tak samo Chińczycy, drodzy Państwo. Tak, były takie czasy. Ale nie bądźmy megalomańscy, bo jakby nie o to chodzi w ogóle, żeby tu być megalomańscy, tylko żebyśmy zauważyli, że mieliśmy szczyt potęgi, kiedy nasz język był używany, co jest trudnym językiem, był używany w dyplomacji, drodzy Państwo, jednocześnie taki człowiek próbuje nam obrzydzać demokrację szlachecką w tym najlepszym wydaniu, drodzy Państwo, a jednocześnie tym samym na zasadzie a contrario, drodzy Państwo, chcę pokazać, że ta demokracja dzisiaj jest no, do, do strawienia. Otóż nie, ta demokracja to jest trucizna, bo to nie jest żadna demokracja, nie żyjemy w czasach demokracji, tylko żyjemy w czasach totalnej oligarchii, drodzy Państwo, i już powoli wchodzącej w stan despotyzmu. I ta oligarchia, która, drodzy Państwo, jest bliższa monarchii, można powiedzieć, watykańskiej, tak? Gdzie tam jest ta monarchia, prawda? Tam nie są ludzie obieralni, to wszystko jest monarchiczne, drodzy Państwo, aczkolwiek też zostało to wrogo przejęte i widzimy, jak to się degeneruje, to ta monarchia watykańska nie sprawdziła się w czasach pandemii. Ten, ta pandemia to była, można powiedzieć, crash testem dla wiarygodności tych elit czy pseudoelit. Tak dla hierarchów, którzy totalnie się zbłaźnili. I drodzy Państwo, tu apel do nich, żeby krzyżem leżeli, dlatego my nie wybieramy się jutro do Łęczycy, jak co roku, bo z kim mamy się spotkać? Ze zdrajcami, którzy zdradzili naród polski. Mówimy tu o wszystkich hierarchach praktycznie, tak? Może Jan Paweł Lenga tylko nie. Może jeszcze kilku. Drodzy Państwo, byśmy tu wymienili biskup Zieliński. No może byśmy z pięciu naliczyli, ale generalnie Hierarchowie się sprzeniewierzyli i, drodzy Państwo, zblatali się z bolszewią i wiemy, jak, jaka była sytuacja, tak? Pięć osób w kościele, trzydzieści w autobusie. Pięć osób w kościele, drodzy Państwo, ileś tam na stadionach. Drodzy Państwo, to jest totalna porażka. Oni wszyscy do dymisji won. Nie ma się tam z kim spotykać, drodzy Państwo. Zawiedli, jak jeden. No i oczywiście po drugiej stronie mamy tych świeckich globalistów, którzy totalnie zawiedli, czyli Morawiecki et consortes, won, który tam współpracuje z, z partią sodomicką, tak? Drodzy Państwo, wszyscy won, niestety. I te wybory, drodzy Państwo, niestety nie wymienią tej pseudoelity. Powinny, tak? Po takim, po takim czymś, no ta elita świecka, czy pseudoelita świecka została, powinna zostać wymieniona. No niestety te wybory, drodzy Państwo, są dla nich, nie dla nas. My właśnie jako fundacja pierwszy raz weszliśmy w tę machinę wyborczą, ponieważ wzięliśmy pod patronat Senat jako taki i pamiętamy, pamiętacie Państwo, czy jak nie pamiętacie, to może podepniemy linki. szesnastego lipca stworzyliśmy taki pakt senacki, rozumiany, że my tutaj zaczniemy się interesować tymi wyborami, żeby rozpoznać słabej strony tej bolszewi, to znaczy, co oni tu kombinują z tym Senatem, jak, jak, to, jak to się dzieje w ogóle, że, że tam cały czas pojawiają się w tej chwili coraz bardziej ortodoksyjni bolszewicy, tak? Drodzy Państwo, konstatacja jest bardzo prosta, którą napisaliśmy w tekście. Polecamy Wam, żebyście przeczytali tekst dwudziestego drugiego sierpnia, który jest skierowany do P K W, do Państwowej Komisji Wyborczej, który unaocznia, jak zdegenerowana jest ta, ta, ten kodeks wyborczy, który praktycznie, drodzy Państwo, uniemożliwia, nie daje żadnych praw biernych Polakom, drodzy Państwo, natomiast daje ogromne prawa oligarchii partyjnej, tak? Ogromne, które sami sobie narzucili, sami sobie dali. Sam twór, drodzy Państwo, partia, który jest tworem samozwańczym, ma tak dużo uprawnień, że szok. Na przykład partie w tej formule bolszewickich wyborów parlamentarnych nie muszą zbierać tysiąca podpisów poparcia do Sejmu, tak? Drodzy Państwo. A przewodniczący P K W Marciniak, Sylwester, chce jeszcze, żeby te, te poparcie miały komitety do Senatu, drodzy Państwo, gdzie nie ma tego w ustawie. Nie ma tego w kodeksie, tak niekodeksowo żąda, żeby ograniczyć, drodzy Państwo, nam bierne prawo wyborcze, żeby czasami Polacy nie przejęli tutaj władzy. Polacy mogą głosować, tak, na już przygotowane listy wyborcze, bo cały paradoks polega na tym, że Polacy idą już głosować czy wybierać z wybranych już, których bolszewia im przedstawi, tak? To pamiętamy te wybory czasów P Z P R, drodzy Państwo, więc tu się nic nie zmieniło, tak? Partie, drodzy Państwo, mają tak duży handicap, że po prostu nie jest ustalone, jak mają układać te listy, w jakiej kolejności. Kodeks wyborczy z piątego stycznia dwa tysiące jedenastego roku zamyka oczy i milczy na ten temat. To jest domena szefów partii, prawda? Czyli oni logicznie Wyrzucają niepokornych, dokoptowują, drodzy Państwo, pokornych. Mało tego, robią to w sposób no, urągający przyzwoitości, ponieważ, drodzy Państwo, w ramach tych ogłoszonych wyborów, gdzie Duda ogłosił i je ścieśnił, tak, bo mógł wybrać piątego listopad, wybrał piętnasty październik, gdzie nie pozwala praktycznie zafunkcjonować ruchom społecznym. A partie czekają na upłynięcie terminu zgłaszania komitetów i wtedy jak upublicznią swoje listy, to nawet ci, co będą niezadowoleni, już nie mogą się zorganizować, bo według prawa już minął termin organizacji komitetów, a tylko poprzez komitety wyborcze, partyjne lub koalicyjne lub wyborcze można startować. Więc ci, którzy nagle zobaczą, że są nieuwzględnienia na tych listach, nie mają żadnych szans. Nie, nie mogą się nawet zbuntować, zorganizować. Muszą czekać cztery lata. Proszę Państwa, jest to tak perfidna gra, że, że w tym szambie zostaje szambo, tak? Drodzy Państwo. Natomiast my oczywiście chcieliśmy do Senatu wprowadzić nowe twarze i okazało się, że tu też są problemy. Tak jak powiedzieliśmy, pierwszy problem, że narzucono, partie nie muszą mieć, drodzy Państwo, nawet piętnastu członków komitetu. Z urzędu organ partii zgłasza komitet, już może zbierać podpisy na każdego kandydata do Senatu, to są jednomandatowe okręgi, dwa tysiące. A komitet wyborczy wyborców musi najpierw stworzyć sobie piętnastoosobowy komitet. Niby według nich powinien jeszcze mieć tysiąc osób poparcia, to oczywiście niekonstytucyjnie, nie, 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 nieustawowo to jest, ale Marciniak tak żąda, takie prywatne wymogi są. Drodzy Państwo, no i jak dopiero to przejdzie, a ten termin dopływa dwudziestego ósmego, to wtedy ma tydzień czasu na zebranie dwa tysiące podpisów. Czyli ci mają trzy tygodnie, ci mają tydzień, drodzy Państwo. Ci, którzy są zorganizowani, mają tysiące już członków i dla nich dwa tysiące to nie jest problemem, mają trzy tygodnie, a ci, co się organizują, drodzy Państwo, mają tydzień, tak? Tamci mają dostęp do mediów, ci nie mają prawie żadnego dostępu do mediów. Drodzy Państwo, powoduje to to, że w tej chwili do Sejmu chyba żaden poseł się nie dostał w ostatnich dziesięciu latach niezależny i nie dostanie się w tych wyborach, no bo żeby się dostał, musiałby stworzyć listy ogólnokrajowe, drodzy Państwo. To jest niemożliwe po prostu. Natomiast do Senatu, drodzy Państwo, teoretycznie jest to możliwe, no ale oni też się tak ustawiają, pamiętamy ten pakt senacki, prawda, żeby się tylko konfrontować Platforma POPiS, prawda, żeby tam trzeci nie wszedł. Drodzy Państwo, i w związku z tym tam wchodzi tylko jedna, dwie, góra trzy osoby. Ostatnio weszła dwie osoby chyba, Kwiatkowski i pani Staroń. Teraz próbuje pani Staroń, drodzy Państwo, aczkolwiek uważamy, że pani Staroń, do niej mówimy, robi potężny błąd, bo pani Staroń nie rozwija swojego know-how i chce w ramach rodziny zostać i chce jako rodzina, jako Staroń chcą mieć to jedno miejsce w, w Senacie. Drodzy Państwo, to jest fatalne, pani Staroń, to nie jest myślenie, to nie jest myślenie kategoriami dobra wspólnego. Pani jest jak ten tutaj, drodzy Państwo, jak ten Rejtan, tak? To spokojnie może się nazywać Staroń. Pani może takie gesty robić, może pani pod drzwiami leżeć i, i szkaplerz wyciągać, ale to nic nie da, tak? Trzeba rozbudowywać, także jak pani ma know-how, jak to się robi, powinna pani przekazać już ze swojego komitetu pozwolić, żeby startowały dwie, trzy osoby. No chyba że tak jest, a my o czymś nie wiemy.
Drodzy Państwo, więc tutaj robimy taki przytyk, taką, takie napomnienie braterskie do pani Staroń, drodzy Państwo, i do innych, którzy kombinują, no bo to jest najprościej według tego schematu bolszewickiego, że tworzy sobie komitet sam zainteresowany i on jako siebie tylko wprowadza, tak? Ale rozum podpowiada, że jeżeli już ma doświadczenie i, drodzy Państwo, czuje się silny, to powinien przynajmniej dwóch, trzech wprowadzać. I to jest działanie zespołowe, logiczne i dwóch, trzech w Senacie więcej zrobi niż pojedyncza osoba, prawda? Naszym zdaniem. I to była nasza koncepcja. Będziemy o tym mówić w trzeciej części. A teraz wróćmy jeszcze na grunt właśnie, drodzy Państwo, Senatu. Senat był potężnym naszym dorobkiem ustrojowym i w czasach, drodzy Państwo, kryzysu, bo na przykład nie ma w tej chwili koncepcji, jak ma działać Sejm i Senat na wypadek wojny. Państwo też tego nie wiecie. Nie ma koncepcji. Po prostu praktycznie w czasie stanu wojennego działanie Sejmu i Senatu jest zawieszone, czyli zostają te zgliszcza i kadencyjne, drodzy Państwo, urzędy i właściwie nie ma sukcesora, tak? To państwo się rozlatuje jak domek z kart. Drodzy Państwo, tu jeszcze powiemy bardzo ważne rzeczy, które niewiele nam minut zostało, ale zdążymy to powiedzieć. Drodzy Państwo, jest rok dwa tysiące dwudziesty szósty maja i dwóch ludzi, takich oligarcha i, i, i oligarchy, oligarczyk partyjny, czyli Kaczyński, Gowin, mówią, wyborów nie będzie dziesiątego. Za cztery dni wyborów nie będzie, mówią. Dwóch kacyków tak mówi, drodzy Państwo. Wyborów nie będzie. Pamiętamy te wybory kopertowe, tych wyborów niby nie, no, nie było. Niby mówimy, bo de facto nigdy Sąd Najwyższy nie unieważnił tych wyborów. Państwowa Komisja Wyborcza powiedziała, zaświadczając nieprawdę, że nie było kandydatów, gdzie wiadomo, że było dziesięciu kandydatów. Potem spóźnione te reakcje, drodzy Państwo, wybranie Andrzeja Dudy w terminie niekonstytucyjnym. Ale jeszcze trzeba przyjąć, że wtedy właśnie już pierwszy raz wybory do prezydenta Polski, a w tej chwili wybory do Senatu zatwierdza przedstawiciel Izby, znaczy Sąd Najwyższy, przedstawiciel i jednej z pięciu izb, która tam się ukonstytuowała po reformie dwa tysiące siedemnastego osiemnastego roku, może się tu mylimy, ale mniej więcej. Nazywa się to Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych, drodzy Państwo. I ta izba, jedna z dwóch, bo Izba Dyscyplinarna, druga, która została zmieniona, też była kontestowana, jest kontestowana przez Komisję Wenecką i Komisję Europejską. Jest nieuznawana, krótko mówiąc. Ona jest nieuznawana, a ona uznała Andrzeja Dudę i ona w tej chwili będzie uznawała te wybory, czy są ważne. Więc wiadomo z góry, że Andrzej Duda jest nie tyle niekonstytucyjnym, bo jest, bo w złym terminie został wybrany, ale jest też, można powiedzieć, nielegalnym, ponieważ zatwierdziła go Izba Sądu Najwyższego, która jest nieuznawana przez, przez Unię Europejską, przez Komisję Europejską, a tym samym według prawa, jakby powiedziałem, unijnego Andrzej Duda nie jest prezydentem Polski, tylko według prawa kaduka, tak partyjnego.
I Andrzej Duda ogłasza jako niekonstytucyjny prezydent i nielegalny prezydent ósmego sierpnia wybory do parlamentu. Ostrzegaliśmy przed tym. Mówiliśmy, Andrzej Duda złóż, złożyliśmy go zresztą z urzędu rok później. Jako fundacja zapytaliśmy się Trybunału Konstytucyjnego, czy jest legalny, czy jest konstytucyjny, nie uzyskaliśmy odpowiedzi. Andrzej Duda ogłasza, jest pytanie prawne, czy niekonstytucyjny, nielegalny prezydent może ogłosić konstytucyjne wybory. To jest pierwsze pytanie. I później kolejne pytanie, czy poprzez te wybory, które się zakończą, znowu ta izba może te wybory uznać za ważne lub nieważne. Obojętnie co uzna, czy ona jest w ogóle taka, taki werdykt, czy będzie, drodzy Państwo, ważny z punktu widzenia prawa europejskiego. No nie będzie ważny. Więc myśmy wtedy już mówili w dwa tysiące dwudziestym roku, pamiętamy, wybraliśmy wtedy prezydenta I N S P, jaśnie wielmożnego Włodzimierza Juliana Korab-Karpiewicza, którego potem zdymisjonowaliśmy, na to miejsce daliśmy jaśnie wielmożnego Jarosława Floriana Kiżnikowicza. Ale drodzy Państwo, no właśnie wtedy mówiliśmy, że wygaszana jest, wygaszana jest trzecia R P, a teraz użyjemy innego słowa, bardziej właściwego w, w świetle prawa międzynarodowego, to znaczy, że trzecia R P upada. Failed state, to jest takie pojęcie prawa międzynarodowego, państwo upadłe, to znaczy państwo, w której władza nie ma legitymizmu, albo ma wątpliwy legitymizm, a organy państwa nie działają. A efektywność rządu jest żadna. I zobaczmy w tej chwili, prawda? Czyli jest niż demograficzny, mamy de- deficyt budżetowy potężny, jeszcze ujemny przyrost gospodarczy, drodzy Państwo, czyli władza wykonawcza totalnie zawodzi. Z punktu widzenia takiej, takiego logicznego rozumowania jest, jest fatalna, a jednocześnie legalizm tej władzy, w sensie prezydenta, jest wątpliwy, a za chwilę legalizm wszystkich posłów i senatorów będzie wątpliwy, drodzy Państwo. I na to wam zwracamy uwagę, że ta, i ta władza, czyli ci, te kacyki partyjne, wspólnie w porozumieniu robią to świadomie. Bo przecież co stało na przeszkodzie, żeby zmienić tą izbę, inaczej ją nazwać, wymienić, drodzy Państwo. Nie robią tego. Płacimy pół miliona euro dziennie kary za to, żeby mieć niby jeszcze, no bo gdybyśmy ją nie uznali, to prawdopodobnie byśmy się przyznali, że prezydent jest nielegalny, drodzy Państwo, niekonstytucyjny. No ale czy warto w to brnąć dalej? Na te inne pytania odpowiemy w części trzeciej. Zapraszamy do części trzeciej.